Cześć, witajcie. Jestem Mediafun, a to jest vlog o mediach, reklamie i marketingu. Dzisiaj chciałem porozmawiać trochę o YouTubie i społecznościach, a właściwie zaprosić was trochę, zaprosić was na e, wywiad, rozmowę z Rockiem. Rok, nad Rockiem podobno są ostatnio czarne chmury, oskarżenia o to, że śmie zarabiać na YouTubie, że jest manipulatorem, więc musiałem przejąć na chwilę jego kanał i trochę zmusić go do rozmowy. I podyskutowaliśmy sobie o ostatniej sytuacji. Ci z was, którzy śledzą YouTube'a, pewnie doskonale wiedzą, że chodzi o eh, jakąś wojnę, czy też konflikt eh, eh, Rocka i jego społeczności, i, i Shoguna, o oskarżenia o, o właśnie o, o zarobki, o, o manipulacje. Eh, chciałem kilka tych spraw wyjaśnić. Eh, Smutne jest to, że, że jakiś taki nieodpowiedzialny i mało udokumentowany vlog Shoguna, innego vlogera, który rzekomo demaskował, demaskował Rocka, uruchomił taką spiralę i falę nienawiści, trochę takich nieodpowiedzialnych działań, wręcz yy, kryminalnych. Nie wszystko w wywiadzie, który zrobiliśmy z Rockiem, jest pokazywane, bo nie ma sensu pokazywania wulgarnych e, filmów czy zdjęć, przeróbek e, samego Rocka, e, jego najbliższej rodziny, e, dosyć dziwnych stron na Facebooku nawołujących do, e, do dość nieprzemyślanych działań. Wszystko to gdzieś tam ma znamiona i stalkingu, ponieważ przenosi się również i poza internet, jak i takiego nęka, nękania i, i, i problemów z, z wizerunkiem. To jest trochę problem i szczerze mówiąc dziwię się, że coś takiego e, się działo. Znaczy, jestem trochę zasmucony, o tak, e, że taką falę to, e, mm, że do takiej skali to, to urosło. Więc poprosiłem o dyskusję i rozmowę z Rockiem i zrobiliśmy ją w formie pisemnej. Po to, żeby ją sobie trochę uporządkować, przemyśleć. Sama rozmowa wideo też byłaby bardzo długa, długa i być może nieatrakcyjna, więc forma pisa pisana będzie <laughs> trochę też wyzwaniem. Ale poprosiłem też o komentarz do całej sprawy kilku, kilka innych osób. Niektóre z nich pewnie dobrze znacie. Krzysiek Gonciarz postanowił skomentować całą sytuację. Krzysiek Gonciarz, autor również vloga, innych produkcji wideo i producent tele, internetowego wideo. O komentarz poprosiłem również Łukasza Skalika z platformy To się wytnie, która również ma swoje przeboje i z hejterami, i z różnymi dziwnymi zjawiskami. I komentarz po, również swój, całą, całą sytuację skomentował Kuba Górnicki z bloga podróżniccy kropka com. Ale Kuba też ma trochę inne spojrzenie na całą sprawę, ponieważ Kuba podróżuje po całym świecie i ma kontakty z różnymi blogosferami w różnych innych krajach. I powiem wam szczerze, że w innych krajach zazdroszczą nam, że mamy takie problemy, że kłócimy się o pieniądze, tam o zarabiania. W krajach, do których podróżuje Kuba, blogerzy są zamykani do więzienia za jakieś niewinne posty. Więc zapraszam. Link do tekstu, do wywiadu na dole tego, tego filmu. Jeśli jakieś macie komentarze, uwagi, zapraszam do komentowania. Tymczasem, na razie.